Też wolność do tego, żeby jak będę chciał, to sobie wsadzić nóż w jakieś krwawiące miejsce i zakończyć życie, tak?
To znaczy,
Czytam w internecie taki post, podpisany zresztą nawiasem mówiąc jako Dawidowski, mam nadzieję, że nie jest to nasz ojciec Wiesław Dawidowski. W Polsce za wypalenie grama trawki mogę mieć zmarnowane życie, podobnie jak alkoholik, który śpiąc na przystanku legalnie niszczy sobie życie alkoholem, tylko że on jest wolny, a ja nie. On nawet spać i żygać może na dworze, a ja spalić blanta spokojnie nie mogę.
no wie pan, to są takie opowieści pod tytułem kto ma więcej wolności. Ja bym powiedziała tak, że ja się tym nie zajmuję. Ja się zajmuję taką kwestią, że jeżeli człowiek ja bym chciała przestrzec młodzież przed tym, żeby takich rzeczy nie brała, żeby się nie uzależniała, bo nie widzę w tym nic dobrego. Nie widzę w ogóle nic dobrego w tym, że człowiek uczy się, jakby ma 16-17 lat tego, że może sobie zmieniać świadomość sztucznie. Boję się na przykład dla młodzieży tego, że za chwileczkę, bo ja mam takie doświadczenia przez ostatnie 35 lat mojego życia, że właściwie nikomu, nie znam nikogo, komu te narkotyki się opłaciły. I oczywiście pomijam zupełnie kwestie prawne, pomijam kwestie te, które dotyczą na przykład tych dopalaczy, bo uważam, że to jest kwestia służby zdrowia, która musi się określić, czy to są jakieś tam suplementy diety, czy co, i musi zobaczyć te nalepki, musi się tym zajmować.
No ale to służba zdrowia powiedziała, to jest legalne, policja powiedziała, to jest legalne.
To znaczy nie, służba zdrowia powiedziała, to nie jest chyba kwestia w ogóle legalności, bo
No to czego to jest? No pani mówi świadomości, no okej, ale mamy takie społeczeństwo, które potrzebuje sobie dopalić.
to jest kwestia tak zwanej odpowiedzialności za drugiego człowieka, który ewentualnie taki środek bierze.
No ale oni mówią, będzie i tak spróbują, to niech spróbują coś, co jest legalnie dozwolone. To po co mają po kątach brać od dealerów?
No, to znaczy, wie pan, a ja uważam, że niekoniecznie musi być coś legalnie dozwolone, żeby można było to próbować.
Ale co, pani będzie protestować przeciwko temu sklepowi? Macie jakiś pomysł na jakąś akcję?
Nie, nie będziemy protestować, bo my się nie zajmujemy protestami przeciwko jakimś tam inicjatywom. My się zajmujemy pomocą tym, którym z tego powodu się nie udało.
Którzy już.
I dlatego od nich wiemy, że to się nie opłaca, tak?
A trawkę zdarzyło się pani kiedyś przypalić? A zapaliła kiedyś pani trawkę?
Nie, nie zapaliłam i nie żałuję tego.
A dlaczego pani tego nie zrobiła?
Bo nigdy nie miałam takiej potrzeby.
A czy pani myśli, że trawka powinna być, marihuana powinna być w Polsce dozwolona, legalna?
Nie, ja uważam, że nie powinna być legalna.
Dlaczego nie powinna być legalna? Pan profesor powiedział, że no to jak od piwa do autowidolu.
Dlatego, że jest narkotykiem i nie ma żadnych pozabiznesowych powodów, żeby była legalna.
Dlaczego pan chce zalegalizować narkotyki w Polsce?
Nie, no ja nigdy nie, nasza organizacja nie jest za legalizacją narkotyków, tylko ewentualnie w tej chwili rozmawiamy o depenalizacji marihuany. Czyli uważamy, że karanie posiadania marihuany jest bez sensu i to jest archaizm w tej chwili w Europie. Marihuana nie jest szkodliwym na tyle środkiem, aby ludzi wsadzać do więzienia i w ogóle walka z narkotykami poprzez represję, wsadzanie do więzień jest nieskuteczna. Co więcej, potwierdza to obecny profesor, szef komisji pracującej nad nowelizacją ustawy antynarkotykowej, który w swoich publikacjach jasno określił, że represje i karalność za posiadanie ani nie zmniejszyła liczby użytkowników, ani nie zmniejszyło się spożycie. Te środki, które oferuje ten sklep, są pewną alternatywą dla narkotyków, które są niekontrolowane, niebadane. W tym momencie te środki, które sprzedają w tym sklepie, Przez nasz urząd sanitarny nie są wpisane jako suplementy diety, przez to nie mogą być opisane.
Nic o nich nie wiemy.
Natomiast w Europie, w tych sklepach, w Holandii, w Niemczech, one mają dokładnie podany skład.
Tak, tylko wie pan, to jest taka rozmowa o tym, że jak już masz się zabić, to się zabij dobrym, ostrym nożem, który my ci właśnie sprzedamy, tak?
Ale pan mówi zabij, to ludzi nie zabija. No właśnie w tym jest problem.
No ale się na przykład pokaleczy, tak? Bo pani mówi, że to jest narkotyk, czyli coś, co
To
To znaczy ja mówię,
uzależni.
nie są narkotyki.
że to może być szkodliwe i że to może być
Że to może być szkodliwe, tak?
No wie pan, nadużywanie wszelkich używek jest szkodliwe, nadużywanie alkoholu też jest szkodliwe, nadużywanie papierosów prowadzi do śmierci.
bardzo niepotrzebne człowiekowi.
To jest tylko kwestia tego, czy traktujemy to narkotyki, czy trzeba ludzi tych karać za to, że używają.
Słuchajcie, dobra, to co należy zrobić w takiej sytuacji, jeżeli mamy, pan profesor mówi, że to nie jest tak prosto z uzależnieniem w przypadku marihuany, prawda, i przejściem w twarde narkotyki, co nam się też do głów wbija.
No tak.
Państwo oboje mówicie, że nie powinno się karać, bo tak rozumiem, tak? Nie powinno się karać, nie powinno być penalizacji za...
Ludzi uzależnionych, którzy mają problem z tym narkotykiem.
Tak. Z drugiej strony mamy pełną wolność, każdy może w tym kraju robić co chce. Czy to w ogóle jest kwestia, w którą powinno się zajmować prawo w tej sytuacji?
No ja uważam, że nie. No to są właśnie te wolności obywatelskie. No, człowiek może robić sobie krzywdę na różne sposoby, legalne. Czemu w tym zakresie ma państwo w to ingerować?
Powinno być jakieś prawo, które to reguluje, czy nie?
Ja uważam, że prawo tutaj jest na razie bezsilne, w związku z tym my się nie powinniśmy skupiać na tym, co zrobi prawo, bo pewnie będą jakieś decyzje, to będą te leki pewnie sprawdzane. Narkotyki powstają tak szybko, jak szybko żyje dzisiaj człowiek. W związku z tym my będziemy gonić bez przerwy za jakimiś nowymi środkami, które nie będą te, to będą inne i o tym wiemy wszyscy. Natomiast ja raczej bym podkreślała taki fakt, że ja nie wiem, ja nie będę protestować, żeby je, nie wiem, zamykać czy otwierać. Ja będę próbowała rozmawiać z ludźmi młodymi, z którymi pracuję, żeby ich nie brali.
Czy księdzu ktoś kiedyś spowiadał się z tego, że pali trawkę albo bierze dopalacze?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Ksiądz Wacław Grondalski, opiekun wspólnoty dla narkomanów Cenacolo.
No to ksiądz mnie zażył, ale ksiądz pracuje z osobami uzależnionymi, to może dlatego.
Takie zdziwienie. Nie, akurat ci, z którymi pracuję, to już głębiej sięgnęli po narkotyki i już takich rzeczy się nie spowiadają, ale może to tajemnicę spowiedzi zatrzymam. To zależy od wrażliwości sumienia i myślę, że Kościół, jeśli wychodzi do ludzi, którzy mają jakiś problem z uzależnieniem, to raczej podchodzi do tego od strony sumienia niż prawa. Chociaż prawo musi też istnieć oczywiście.
A co to znaczy, że od strony sumienia? To znaczy to, że mogę to jednak zrobić, tak? Tylko nie zawsze powinienem.
Nie, jakby próbujemy kształtować sumienie, pokazać, gdzie jest granica dobra i zła. Bez względu na to, jakie jest prawo, pierwszym głosem, którego człowiek musi słuchać, jest jego sumienie. I chyba tak być powinno, że sumienie, które mamy, jest tym pierwszym czynnikiem, który kształtuje moje postępowanie.
Wiem, tylko jak sumienie mi mówi, okej, jestem zmęczony, muszę sesję, muszę sobie jednak dopalić, no to...
Może być źle ukształtowane. I my, <laughs> jeśli cokolwiek robimy w tych ośrodkach, próbujemy pokazać inne wartości, które nie niszczą człowieka, które Mogą pomóc przeżyć pięknie rzeczywistość bez dodatkowych środków.
Wie ksiądz co, tylko przepraszam, bo ja teraz straszną generalizację uczynię, ale ja czasem mam poczucie, jak patrzę na to, co my w kościele mówimy czy robimy, to tak mi się wydaje, że przychodzą ludzie ze strasznie pokręceni gdzieś na tym etapie sumienia, tak? Jest im ciężko w życiu, tu pobłądzili, wzięli to, coś innego, przypalili, nie wiem, coś zrobili, a my im mówimy, Jezus cię kocha, pograj więcej na gitarze, albo będziesz się więcej modlił, to na pewno ci to wszystko minie. Czy my mamy w ogóle jakiś pomysł na to, jak z tymi ludźmi rozmawiać?